No witam serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Dying Light 2. Jest to dokładnie 23 odcinek, naprawdę jest już tego sporo. I co, w poprzednim odcinku działaliśmy z misją z Aitorem. Kto jeszcze nie oglądał, no to polecam oczywiście sprawdzić, bo no nie wyobrażam sobie, żeby ktoś oglądał odcinki na wyrywki. Trzeba wszystko tutaj śledzić, trzeba wiedzieć, co się dzieje w fabule. No a co do fabuły, to właśnie lecimy spotkać się z Juanem, chyba dobrze to czytam, także lecimy do Rybiego Oka, do kantyny, no i zobaczymy, co on ma nam do powiedzenia, chyba w sprawie tych lamp UV, no i czeka nas naprawdę przepotężna misja, jaką jest chyba wejście do budynku VNC, gdzie no czekają na nas gniazda przemieńców. Swoją drogą w poprzednim odcinku też mieliśmy spotkanie z przemieńcem, też było mega ciekawie, no ale dobra, moi drodzy, porozmawiaj z Juanem w kantynie. Okej, tylko takie pytanko, czy ja przypadkiem nie mogę dostać się tutaj jakoś szybciej? Oczywiście, że mogę, proszę państwa, mamy metro, także wykorzystujemy sobie szybką podróż, no i pyk, zaraz będziemy na miejscu.
Matt? Co tam?
O!
Chciałem ci oficjalnie podziękować. Aitor stanął na nogi. A gdyby nie ty, nadal leżałby w śpiączce.
O! Także jest już spoiler.
Albo gorzej.
Cieszy mnie to.
Mnie też. Tylko on wie, co stało się w Old Villedor. A wkrótce, dzięki tobie, dowiem się i ja. Bez odbioru.
Dobrze, czyli wszystko się udało. Całe szczęście i niedługo dowiemy się, co
Mogą kiedyś wysadzić zaporę i zalać całe miasto.
się tam wyprawia. Co wy tu robicie, goście? Najebany czy co? Do domu. Dobra, moi drodzy, na wstępie odcinka zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś komentarz, a my lecimy porozmawiać z Juanem. Gdzie on się tutaj znajduje? Jest u góry, proszę bardzo. Tutaj mamy jakąś misję poboczną, ale to nie teraz. Może... O! No siema. <laughs> Miłej zabawy, nara. Misje poboczne może na jakimś z kolejnych streamków, jak najbardziej. Jeżeli będziecie tylko na to chętni, to jak najbardziej sobie to zrobimy.
Wreszcie! Wreszcie nie muszę tego odsyłać.
Link oczywiście do streama jest w opisie tego filmu, a my lecimy.
Smażone, ale nie przesmacz. Tak jak polecałem.
Co tu się dzieje?
Juan Reiner?
Zgubiłeś się? Nie wzywaliśmy kelnera.
Miałem cię znaleźć. Z rozkazu Meyer i dowódcy.
A co on z tym chłopakiem tutaj?
Nazywam się...
Wiem, kim jesteś, Aiden. Od tamtego mordobicia z renegatami pół kantyny chce tu nazwać po tobie swoje słodkie latorośle. W tym obecny tu Wini.
Ale przerwałeś nam konsumpcję. Przedstaw sprawę jednym zdaniem, a potem proszę, rozpłyń się, jeśli łaska.
No widzę, że fajnie się bawił, jakaś kurczę kiełbaska, coś, ten, fajnie.
Wiesz dobrze, o co chodzi. O lampy UV. Meyer mówi, że wisisz stróżom prawa dostawę.
I myślisz, że szczekaniem zrobisz na mnie wrażenie? Naczelny buc Jack myśli, że wyśle swojego terierka i wszyscy będziemy sikać ze strachu.
Mówiłem, że to jest jakiś ego top gościu.
Ale czego oczekiwać?
Mówiłem.
Nie odróżniłby szampana w kryształowym kielichu od wody w psiej misce. Nie ma za grosz dobrego smaku. Zgadzasz się, Winnie?
Ech, nie wiem.
Nie bój się. Przecież Jack nie wparuje tu, żeby cię powiesić. Przynajmniej na razie. A, Winnie, kiedy dorobisz się kręgosłupa? Chcesz mojej uwagi, Aiden? Pokaż, że na nią zasługujesz. Co możesz mi zaoferować?
Stary, ty masz niewykonane zadanie. Co ty w ogóle tutaj do mnie gadasz, że ja mam dla ciebie jakieś misje wykonywać? Stary, dawaj lampy i tyle. O. Myślę, że... Czekaj, poproś ona o pomoc. Dobra, grzecznie, bądźmy grzeczni na razie jeszcze.
Słuchaj, mogę ci pomóc tak samo jak Matowi.
Jeszcze.
Nie wątpię. Podobno jesteś pielgrzymem. Ale jesteś tu nowy. To, że kilku wieśniakom rozwalisz czerepy, nie znaczy, że wszyscy zaraz wezmą cię na barana. Z ludźmi trzeba działać subtelnie. Każdy ma coś, na czym mu zależy, swoją cenę. Ta gadka jakoś mnie nie przekonuje. Próbuj dalej.
No dobra.
Mhm.
Czyli lecimy teraz z tobą na ostro.
Co powiesz na sąd wojskowy? Matt mógłby to załatwić.
Sąd wojskowy. Nie masz pojęcia, do kogo mówisz, co? Kto dogadywałby kontrakty z dostawcami? Kto karmiłby armię, zaopatrywał ją w broń i ubrania? Tydzień mojej nieobecności i stróżowie prawa zostają z niczym. Zaopatrzenie to wszystko. Próbuj inaczej. Tym razem bez improwizacji.
Mhm.
Twój czas się skończył. Nie zainteresowałeś mnie.
Dobra, czego byś chciał, Juan?
<laughs> Jak to mówią, skoro musisz pytać o cenę, to znaczy, że cię nie stać.
Nie lubię go. Nie lubię go. I co, to tyle?
Wracając do spraw istotnych, czego byśmy teraz skosztowali?
I jak? Udało ci się dogadać z księciuniem?
No niestety.
Takiego typa jeszcze tu nie spotkałem.
Mówiłam ci. Zajrzyj do mnie. Pogadamy.
No dobra, a gdzie to jest? Gdzie mamy chatę Lawan? Czy coś w tym stylu? A, tu u góry, dobra, to sztos. Tylko czekajcie, gdzie tu były schody? A, czekaj, tędy, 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 dobra. Wszyscy nawaleni, patrzcie na tego gościa. Z butlą stoi. Ledwo co. Dobra. Tędy. Kurde, przeszedłem naokoło bezsensownie. Masakra. No ale dobra. Porozmawiajmy z nią. Może ona nam w jakiś sposób pomoże.
Niech zgadnę. Wpieprzał 5 dań i zabawiał się z młodymi dziewczynami.
Z młodym chłopakiem, ale reszta się zgadza.
Chłopakami.
Niezłe z niego ziółko.
Muszę znaleźć na niego sposób. Jack potrzebuje lamp, a Juan nie współpracuje.
To może być trudne. Juan nie słucha się Jacka, więc możesz mieć z nim ostro pod górkę. Ma autorytet i własnych ludzi i uwielbia demonstrować to Jackowi.
Ale ma kosa z tyłu. Wow.
Co by go przekonało?
To co każdego. Łapówka. Lubi dzieła sztuki, świecidełka, drogie gówna sprzed upadku. Kiedy zobaczy coś, co miało jakąś wartość, nie umie się powstrzymać. Zero samokontroli.
Mhm.
Skąd coś takiego wytrzasnąć?
Słyszałam, że w penthouse'ie przy Liberation Passage mieszkał stary Polak. Mówią, że zbierał dzieła sztuki. Możesz tam sprawdzić. Można się tam dostać tylko na paralotni, więc coś mogło się zachować.
Polska w grze!
Będziemy w kontakcie, poprowadzę cię.
A ty? Wybierasz się na polowanie?
<laughs> Nie, na imprezę. Dziś urodziny Daniora, a nigdy nie wiadomo, kiedy lista gości pokryje się z listą celów.
<laughs>
Może wpadniesz, kiedy załatwisz sprawę z Juanem.
Danior chyba mnie nie lubi.
<laughs> On nikogo nie lubi. Będziemy w kontakcie.
Dobra, neure. Oczywiście to, że jest mowa o Polakach, to nic dziwnego, bo to zresztą polska gra. Także tutaj, no takie, no, jakby to powiedzieć. Kurczę, nie wiem jak to nazwać. Takie smaczki raczej nie są niczym dziwnym.
Aiden, stróżowie prawa zostawili naszych ludzi na pewną śmierć na wyspie. Zrób coś!
Dobra, dobra, lecimy. Nie mam czasu teraz na takie rzeczy. Ty! Jakie dziwne miejsce, ty. Ja myślałem, że to się tam skończy. Dobra, skoczmy już tutaj. I let's go. Która jest w ogóle godzina w grze? Zobaczmy. Jest godzina 7:15, dobrze, czyli wstaje dzień. Nie powinniśmy się tutaj niczym martwić. Co to jest za wiatrak? Czy on jest przejęty przeze mnie? Sprawdźmy go na mapie. Ej, na mapie go w ogóle nie ma? Co jest grane? Patrzcie, tu jest ten wiatrak i mi go nie pokazuje zupełnie. Dziwna sprawa. O, a tu co jest? To wygląda nieźle.
Konwój wojskowy, okej. A co tam się kryje? Czy to są jakieś... O kurde, czekaj, jest wielkolud jeden. Nie, no jeden jest wielkolud. Czyli w sumie nic takiego strasznego. No ale nie będziemy robić tego na odcinku, raczej sobie będziemy to robić na jakichś streamkach czy coś takiego. O, proszę bardzo, tutaj mamy zombiaczki. No ale my lecimy do naszego celu. O kurczę, tutaj tędy nie przejdę. Ale zawsze mamy paralotnię, która nam w tym pomoże. Proszę bardzo, pyk, lądujemy i lecymy z tym, lecymy, lecymy, tylko jak dalej? Jak dalej się tutaj dostać? A mogę zrobić tak? Łe! Dobra, pięknie mi to wyszło. Chociaż zaraz się rozbiję. No, powiedzmy, że pięknie. Mogło być lepiej. Troszeczkę szkoda, że nie da się tutaj jakoś bardziej dolecieć do góry. No ale dobra, wylądujmy sobie tutaj. I tutaj mam skocznię jeszcze jedną. Jakby skocznię. No wiadomo, chodzi mi o to. Pyk. No i już. Dobra, to może wylądujemy sobie tutaj. Ale tu ciemno. Uhuhuhu. Dobra, pyk. I szybko między tymi typkami. I hops. Nie, o naprawdę, kurde, ta paralotnia jest kozakiem. Naprawdę jest kozakiem. Dobra, wylądujmy sobie tutaj mniej więcej, pyk. I lecimy tędy. Mamy do celu jakieś 70 metrów, także to powinno gdzieś być w tej okolicy właśnie. Nie wiem gdzie dokładnie. A, dobrze, czyli to jest na szczycie tego budynku. Nie wiem, jak się tam dostać, jeśli mam być szczery. Nie mam pojęcia. Spodziewałbym się gdzieś tutaj najprawdopodobniej jakiejś wciągarki. Czekajcie, może skoczę sobie tutaj i się rozejrzyjmy. Tutaj musimy się dostać. O, wow, to będzie ciężkie. Chociaż tutaj widzę taką jakby... Takie miejsce, po którym mógłbym się wspiąć, tylko troszeczkę nie wiem jak. Jeszcze jest ta mgła taka straszna, przez którą nic nie widzę. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, tędy powinienem móc wejść. Skoczmy sobie na ten... O, proszę bardzo. Pojemnik z inhibitorami, ta? Gdzieś tutaj jest.
Dobra, tędy sobie wchodzimy, pięknie. No, to będzie ciężkie dla takiego gracza jak Robsi. Się wspiąć na takie wysokości. No, ale może nie będzie aż takiej tragedii. Wydaje mi się, że muszę poruszać się właśnie mniej więcej tędy. Może gdzieś przez środek przejść? O, w sumie. Nie jest to głupie. Dobra, pyk, jestem tutaj. Nie, czekaj, ja chyba jestem w miejscu... Czy ja się nie cofnąłem do punktu wyjścia? Kurde, ty. Co tu się w ogóle dzieje na dole? Teren łowiecki wiedźmy. Ja w ogóle nie wiem, co to jest, ten teren łowiecki wiedźmy. Tu się próbuje do mnie gościu dostać. Weź, spiżdżaj. Nie mam na ciebie czasu. Ile w ogóle obrażeń dostał? Ja pierdzielę. Czekajcie. Zaraz to rozkminimy. Dobra, jesteśmy tutaj. I gdzie teraz do góry? Którędy do góry? Nie no, nie mam pojęcia, widzowie. O kurde. Dobra, na szczęście przewrót. O kurka, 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 kurka. No nie, to jest pełno tego. Pełno tej mgły, nic nie widzę. To jest ten budynek, dobra. Obejdźmy może go dookoła, mniej więcej. I może to nam...
Jak ci idzie? Dotarłeś?
Jeszcze nie. Jestem przy budynku, ale... Jak miałem się dostać na górę?
O, właśnie.
Użyj szybu. Powinien być na dachu.
Jakiego szybu?
Kiedy tam dotrzesz, stań na nim i otwórz paralotnię.
Oj.
Łatwizna.
Podejrzane.
Wymień ostatnią niepodejrzaną rzecz, jaką robiłeś w tym mieście.
Fakt.
Let's go. A przeszukajmy sobie to. Co to mi daje? A, to mi daje te próbki. Dobra. Czyli co? Muszę wejść na jakiś dach, tak? I użyć szybu i paralotni. No dobra. Tylko na którym dachu? Nie, no widzowie, ja tutaj zajmuję czas antenowy. Nie ma szans, nie ma szans, że ja się tam dostanę. O, tu jest jakiś szyb, dobra. Znaczy, no, ten. Wentylacja. Proszę bardzo, pyk. Tylko gdzie dalej? Gdzie dalej ja mam się niby dostać? Dobra, złapmy się tego. A, zostało zaznaczone nawet chyba na mapie. Czekaj, jeden. Mogę tutaj na to wskoczyć? Mogę, dobra, pięknie. Albo ten, dobra. A jak się dostać na górę tego budynku? O, wciągareczka. Proste, że tak. Elegancko. Wow, nie udało mi się tego złapać. Ała, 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 ała. Tego się nie spodziewałem.
Dobra, tędy. Och, masakra. Sorry, że tak długo to trwa, no ale niestety Robsi tutaj się nie orientuje jeszcze tak dobrze w tym mieście. No i czasami wychodzi to jak wychodzi, prawda? Poczekajcie, którędy ja tutaj mogę wejść? Okej, tędy mogę wejść. Świetnie. Dobrze. Czyli... Pyk. No, tylko do góry bardziej leć. No czemu już tutaj? Chyba, że to specjalnie jest tak zrobione, że muszę się przedostać takimi oto skoczkami. Dobra, tutaj. Halo! Łap się tego, gościu. Dobra, i tutaj coś mam, tak? Jestem w tym miejscu. Ej, czy ja tutaj przypadkiem nie byłem? Ja pamiętam taki fortepianik. Pamiętam. Dobra, tutaj mamy jakieś nagranie. A tu co?
Lawan? Nic tu nie zostało.
Daniel mówił, że powinno. Szukaj dalej.
No tak, ktoś tutaj przyszedł i wszystko splądrował pewnie, co? Pewnie tak było. Pewnie tak było. A nam zostały co do przeszukania? Śmietniki. Tu jest jakaś torba. Dobra. Mamy plecaczki. W tych plecaczkach nic nie ma. Notatka. Przykro mi, wygląda na to, że jednak zabraknie dla ciebie miejsca w helikopterze. Postaram się... Ojejku. O co tu chodzi?
Obrazy zabrał, ale dla Jessiki miejsca nie starczyło. <laughs> Romantyk jak skurwysyn.
Masakra. Czekaj, gdzie tu są jeszcze jakieś te do przeszukania? Tutaj gdzieś muszę przejść. Tędy. A, czekaj, jednak nie tędy. Tędy nie wejdę. Muszę górą. Dobra, pyk. Tymi pokojami jakoś tutaj przejść? Dokładnie tak. Dobra. Zobaczmy, co to.
Wiadomość z godziny 17:36.
Lawan, chyba coś znalazłem.
Na dachu?
Mieli pod niego podstawić śmigłowiec. Zanieśli wszystko na dach. Idę tam zajrzeć.
Powodzenia.
No dobrze, czyli musimy pójść na dach. Ale którędy? A, dobra, łatwa droga. Jednak nic mnie tutaj nie zaskoczyło. No i dobrze, jesteśmy na dachu. O kurko, ty! Jakie lądowisko dla helikoptera. Dobra, tam mi pokazuje, że niby coś się znajduje. O! Jezus, myślałem, że ktoś tutaj siedzi, a to trup. O wow.
O kurwa, nie ma już żadnych obrazów. Wszystko zostało zniszczone. Lawan? Znalazłem bogacza, ale po kolekcji ani śladu. Lawan? Hej, jesteś tam?
Jezu, Aiden. Mówiłam ci, że wychodzę.
No dobra.
Dobra, krótka piłka. Nie ma tu nic poza jedną butelką whisky i jedną wódki. A przynajmniej ta whisky jest dobra.
I fajki jeszcze są.
Juan lubi dobrą whisky. Może jeśli go schlejesz, to trochę się wyluzuje.
Dalej jest w kantynie?
Dobra, sprawdźmy sobie jakieś miejsca, które tutaj mi pokazuje.
Widziałam, jak wychodził. Podobno wraca na statek do swojej kwatery głównej.
Okej, ruszam tam.
A, słuchaj, ta wódka.
Tylko jedno znalazłem.
Danior bardzo lubi wódkę. Jeśli planujesz wpaść, ale pewnie nie. Tak właśnie się robi, jeśli naprawdę chcesz poznać to miasto. Tylko mówię.
No dobra, to jaki jest teraz cel? Weź alkohol. Biorę alkohol. I musimy iść schlać tego kutasa, ta? Dobrze, czekaj. Porozmawiaj z Juanem, a tam jest... Pójdź na imprezę. O, dobra, porozmawiajmy z tym Juanem. Porozmawiajmy z tym chujkiem, zobaczmy, co on tam ma nam do powiedzenia. Może rzeczywiście jak go upijemy, to jakoś bardziej będzie on skory do rozmowy. Mam nadzieję, że mi tutaj staminy starczy, co? Bo już tutaj mi ostatni paseczek zlatuje. Dobra, ale pyk, jestem. Choc, hyc, hyc. Ty, co tu jest? Aha, ziomale. No proszę. Ty, nie podpaliłem nikogo? Ale lipa. Dobra, jednego się pozbyłem. Łohoho. Duży jest mocny. Dobra, pyk. A to co to za dźwięki? O, viral. No i wszyscy spadli na dół, elegancko. Tu mam jakiś łup nawet, patrzcie. Co oni tutaj ogarniali? Co to za łupy? Hej. No, dobra, udało się jednak otworzyć. Pyk. I zobaczmy, co my tu będziemy mieli. Jakaś pała i mąka. Okej. Tutaj mamy jednego typa tylko do przeszukania. No bo niestety wszystkich innych zrzuciliśmy. A czemu Juan jest teraz tam? Że rybie oko jest tam. No ale dobra, mniejsza z tym. A tutaj co jest? Hej, pokazywało tutaj jakiegoś ziomala. Chyba z tej wysokości mi go nie pokazuje, bo jest za wysoko po prostu. W za dalekiej odległości ode mnie. Dobra, lecymy dalej. Lecymy, lecymy, dosłownie lecymy. Tutaj jest jakiś gościu z misją, ale ja misji no nie potrzebuję. Stamina mi się kończy. Halo, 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 dobra, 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 dobra. Cyk, przewrót. Nie no, ja już jestem na wszystko odporny, naprawdę.
Przywrócenie zasilania zmieni przebieg wojny.
Dobra, dam radę tędy przejść? Czy to tylko taki fake? No coś niby tutaj jest za przejście. Dobra, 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 udało się, udało się. Fajnie. Także hop, hop, hop. O Jezu, zombie, nie chce mi się z wami walczyć, naprawdę. Jakoś nie mam na to czasu. Muszę iść do Juana. Juana. Oj.
Juan woli zajadać się kawiorem, niż zająć się dostawą lamp.
O, proszę, o wilku mowa. Dobra.
Daj znać, jak będziesz czegoś potrzebował, przyjacielu.
Dobra, dobra, daj znać jak coś tam, coś tam. Nie pamiętam, co powiedział. Ty, jakieś metro tutaj odkryłem, patrzcie. Gdzie to metro jest? Bo nie widzę. Ho, nie wiem, w którą stronę mi to pokazywało, ale dobra, mniejsza z tym. Lecimy, moi drodzy, porozmawiać z tym Joanem, zobaczymy. O kurde, ty! Jakie fajne rzeczy. A jak z tego wyjść? Ej! Jak wyjść z tego? No F? Czekaj, control? Ja pierdolę, ej! Nie da się tego puścić, co jest? Ej, no zabiją mnie! Aha, to niezłe. To niezłe gówno. O, czekaj, C musiałem użyć. Ja pierdzielę, co za gówno, więcej tego nie używam w ogóle, nie? Jaki syf w ogóle, czemu tego się jakoś normalnie nie dało po prostu, nie wiem, za pomocą F czy coś takiego. Tragedia, już myślałem, że padnę. Więcej nie używam tych działek. No ale ciekawa rzecz, ciekawa rzecz, dobra. Idziemy porozmawiać z Joanem po tej naszej <laughs> niezbyt przyjemnej no przygodzie tutaj przy tym działku. Czekaj, czy ja dobrze w ogóle idę? Dobrze idę, dobrze, dobrze, dobrze. Czyli Juan wrócił już tutaj, tak? Z rybiego oka. No zobaczymy, czy wódeczka go tutaj przekona do współpracy, czy może jednak nie za bardzo. Dobra, na dół. Tutaj panowie trenują, chętnie bym się przyłączył, ale niestety mam misję do wykonania. Kurde, daleko tak jest do niego zawsze, że masakra. Tu, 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 tu. Czyli idziemy do tego jego biura, tak? Gdzie gadaliśmy z tą jego typiarką.
Przeniesienia do lepszej. Dasz wiarę, że dostałam wstęp Mm.
Dobra, let's go. Widzę, że tutaj sekretarka fajnie się też zabawia z Juanem.
Niezłe z niego ciacho, prawda? Przyłączysz się? Im więcej, tym lepiej.
Nie dzięki.
Świr. <laughs> Świrek.
Zawstydziłem cię?
Wariacik.
O, wybacz, tak już wpływam na ludzi.
Zaczekam na ciebie, ale pośpiesz się.
Muszę przyznać, podziwiam twój upór. Aż jestem ciekaw, co zrobisz, kiedy znowu odeślę cię z kwitkiem.
Będziesz żałował.
Szesnastoletni single malt z Highlandu. Rozlana rok przed wybuchem pandemii.
No i co, dasz się przekonać?
Czytałem, że jedna beczka tego trunku poszła na aukcji za ponad $500 000. Ha, co za wysublimowany prezent.
No polewaj tam szybciej. Napijemy się razem z nim? Myślę, że możemy. Czemu nie? Skorzystajmy z jakiejś dobroci tego świata.
Twoje zdrowie, śliczny. Co mogę powiedzieć? Rozbroiłeś mnie.
Ha.
To co, nadal szukasz tych lamp?
No oczywiście, że tak.
Matt wspomniał, dlaczego tak mu zależy? Dlaczego naprawdę ich chce?
Tak, chcę zająć wieżowiec VNC.
Czekaj, poważnie? Facet całkiem ześwirował. Nikt tego nie próbował od lat.
No ale my jesteśmy kozakami, prawda?
Matt chce przygotować miasto na nadchodzącą ofensywę rzeźnika.
Czyli powinniśmy zbudować mu pomnik, tak? Sęk w tym, że rzeźnik nie planuje żadnego ataku.
A ty skąd niby to wiesz?
Skąd wiesz?
Mam swoje wtyki. Także wśród renegatów. Od zakończenia wojny to my zajmujemy centrum miasta, a pułkownik siedzi na zaporze.
Co?
Jedno przesunięcie dźwigni i pół miasta znajdzie się pod toksyczną wodą. Pułkownik nie jest głupi. Wie, że wojna oznaczałaby koniec dla wszystkich.
To dlaczego rzeźnik zaatakował kantynę? To centrum miasta.
Dobre pytanie. Istnieje możliwość, że to nie pułkownik wydał rozkaz.
To kto?
Dzieje się coś poważniejszego. Coś, czego jeszcze nie rozumiemy.
No dobra, a co z lampami?
Co z tymi lampami UV? Po co mu są potrzebne?
Jack coś ukrywa. Od jakiegoś czasu zamawia dużo więcej lamp, niż mógłby potrzebować. A potem część tych lamp po prostu znika. Po dostawie nie ma po nich śladu.
Mhm.
Nie jestem tu dla przyjemności. Potrzebuję lamp, żeby...
Odkryć, co się stało z twoją siostrą. Tak, Aiden?
Skąd wiesz?
Mówiłem ci, że mam wtyki. Może uda mi się coś wywęszyć o Waltzu i twojej siostrze, a konkretnie na temat tego naukowca z GRE, z którym próbujecie się skontaktować. Powiedziałbym nawet, że z moimi środkami znajdę tę osobę szybciej niż Matt. Wątpię, żeby w ogóle był w stanie ją znaleźć.
Holy shit, ale mamy teraz wybór. No dobra, może gdybyśmy spróbowali z nim coś tutaj zadziałać i jakby nie wyszło, wrócili do Mata. Czy Mat się o tym dowie? Czy Mat będzie zły? Zaryzykujmy.
Połączmy siły.
Zaryzykujmy.
Mądry z ciebie gość. Jesteś w mieście od minuty, a już wybrałeś właściwą stronę. A, dawaj te lampy.
Ale mam teraz, kurwa...
Matt nie będzie nic podejrzewał.
Myślę, że...
Ale później idź do katedry. Ukrywa się tam jeden gość. Kompletny świr, ale geniusz techniczny. Niech naprawi ten stary sprzęt szpiegowski.
O, obawiam się tej decyzji, bardzo się obawiam tej decyzji, naprawdę.
Wtedy założymy podsłuch na nadajniku, który Jack chce umieścić na szczycie wieżowca VNC. Niech zrobi swoje. Jeśli założymy podsłuch Matowi, dowiemy się, co kombinuje z tymi lampami. Wiedza to połowa sukcesu, młody.
Ojejku, aż tak?
Chcesz jeszcze pogadać o whisky?
Mamy jakiś podsłuch zakładać? Wow, ale ma tutaj miejscówę do igraszek. No nieźle. Udaj się do kantyny, co? Do katedry Saint Paul. Okej, rozdajmy sobie umiejętność. Mamy jakąś umiejętność parkouru. Także co my tutaj mamy? Czekajcie, tutaj było coś takiego, że... O, właśnie, szybkie poruszanie się przez przeszkody. Ja to chcę. To wydaje się naprawdę być fajne. Czyli co? Kurczę, taka... Powiem wam szczerze, mam wrażenie bardzo kontrowersyjna decyzja z mojej strony tutaj wyszła. No ale... Jakby, kurczę, myślę, że on rzeczywiście może mieć wtyki i warto spróbować. Też nie wiedziałem, że aż tak będziemy tutaj jakby komitowali się w jakąś stronę. W sensie, że będziemy jakiś podsłuch zakładać Matowi. No, myślałem, że to będzie coś po prostu na zasadzie, że okej, dobra, jak możesz nam pomóc, to let's go, spróbujmy się dogadać. Ale jakby nie wyszło, no to zawsze, zawsze można powiedzieć o wszystkim Matowi i nikt na siebie się nie będzie gniewał, prawda? No ale chyba jednak tak tutaj nie będzie. Moi drodzy, dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym. No i piona, hej!